No, dobry wieczór. No, właśnie wyszedłem na chwilę na podwórko. No, śnieg pada i znów nas, nazbierało się śniegu. No to nie wiadomo, kiedy to przestanie.
A już jakiś czort zadzwonił. Za łopaty odśnieżać. Bo śnieg napadł.
Ale przepraszam bardzo, jak ja nagrywam, to proszę nie odzywać się.
E.
Już zaczynasz znów?
No tu.
To poczekaj, kiedy ty będziesz nagrywał, to też będę tobie mówił nie wiadomo jakie rzeczy. No właśnie była pilniarka.
Halo? Dobra, już wychodzę.
A kto to?
Ziemniaki.
No to kalosze. No i o właśnie ziemniaki poszedł Krzysiek. Bo ja wyszedłem, o dopiero. Śnieg pada. Bo to znów dwa worki. A ile? Znów dwa worki?
Dwa.
No to w jedną rękę, bo one nie są ciężkie. Ja wziąłem normalnie w klapkach, wyszedłem na schody i wziąłem i normalnie przyniosłem. Na, na werandę, a tylko gdzie to je będziesz chował? No starszy ich dwa worki.
Starczy, starczy.
No i mam następny właśnie film. Bardzo dziękuję. Nawet, zobaczcie, widzicie? Nawet liniarka. Ja mówię, a ja mam nowy kanał. A mi tamten zbunowali. Ja wiem. <laughs> O, jeden dzień kanał. I po prostu już ludzie chcą w jakiś sposób coś ogółem powiedzieć. To po prostu mówią. Bardzo dziękuję, że chcecie mnie oglądać. I ogółem czekajcie, bo muszę mieć więcej widowni, żeby widzieli, żeby chcieli mnie oglądać, ponieważ planuję też robić lajty. I tak to właśnie jest. A to, że właśnie widziałem, ale to nie YouTube'a, tylko to po prostu było, ktoś wypowiadał się, że po prostu ktoś to zrobił po złości. A Pytania były i on powiedział, że ja w jakiś sposób znęcam się, coś ja robię dla Krzyśka. Oprowadziłem, podziękowałem za odwiedziny, też podziękowała, że po prostu zawsze kulturalnie, sympatycznie ta kobieta ze mną rozmawia i po prostu nie jest tak, że po prostu coś jest nie tak. O, po prostu był Jacek, za plajstry dał, bo tam jeszcze trzeba leki. A sama powiedziała, że y, bardzo dobrze się goi, już coraz mniejsze te y, są otworki, te <laughs> otworki. <laughs> Ale ogółem, co ja mogę powiedzieć? O, to dobrze, że no, sami widzicie, sam ten człowiek zaszkodził, w jaki sposób pomagałem, ale teraz muszę oszczędzać, co wcześniej zarobiłem, to po prostu podatki, też jedzenie, inne po prostu rzeczy, to muszę z tych pieniędzy zarabiać, co zarobiłem, to muszę je wydawać, a nie po prostu, że temu proszę widzów, żeby w jakiś sposób zastanowili się, przemyślili to, co ja właśnie chcę. No, mówiłem, chciałem, no lajty, chciałem, myślę, trochę cieplej się zrobi, może się tak zrobi, że wannę i prysznic by był. Bo właśnie y, ten małolat był, ale tam teraz jest automatyczna, półautomatyczna taka pralka i to trochę się zmieniło. No to stare jest budownictwo, to nie jest blok. Jak ty masz w luksusie, mieszkasz, a Krzysztof prowadził się ogółem ze wsi i po prostu tak tu gospodarowali, że to tak oni szanowali. Ja nic nie mam do tego. Ja nie mogłem. Stara była lodówka. To też ogółem na siebie wziąłem tą lodówkę za swoje pieniądze.
Ja musiałem też podatek zapłacić za to. Tak samo, y, czy trochę przeremontowane te malowanie domu, czy po prostu te, czy kamery, czy inne rzeczy, to mój był wkład, a nie czyjś. A niektórzy po prostu zazdroszczą i ta osoba, osoba ogółem mnie przeblokowała. Temu ja muszę nagrywać te filmy i mówić wam to, żeby, żebyście wy wiedzieli, że to no ktoś specjalnie była namowa w tym wy, wykop, cały ten, oni mają tam wszystki kontakt, nie kontakt, całe różne rzeczy i po prostu kto będzie po prostu miał ochotę całe te i po prostu, ale pochwalił się już mój informatyk po prostu wyłapał i powiedział, to najlepiej trzeba zrobić to, że masz, właśnie wypowiadał się ten człowiek, że o, właśnie major ma swoją działalność, a ktoś to zrobił w taki sposób, to tak samo jak jakby ktoś zamykał sklep, bo nie miałby towaru. Ale ja po prostu musiałem założyć ten nowy kanał, temu ten kanał tak się ogółem nazywa. No, ogółem YouTube'a w Stanach też zarabiała na reklamach, wrzucali i po prostu y, jakiś część pieniędzy po prostu z moich reklam, to też oni po prostu y, uzyskali. Ale teraz po prostu przyblokowało się. Teraz do, żeby o sto dolarów, muszę przekroczyć sto dolarów, żeby uzyskać od nich jakieś pieniądze. To nie wiadomo, czy to coś wyjdzie z tego, ponieważ jak mi się uda, to po prostu będę miał mniej nagrywał tych filmów, a będę więcej lajtów robił. I właśnie rozmawiałem właśnie wczoraj z Borysem i ogółem teraz mówił, o, to mógłbyś wziąć komputer i nie wiem, czy przyjechać. Najlepiej to, ale to nie zobaczymy jeszcze, jak to będzie. O i tak. O, mleka się napije.
No trudno, że tak się stało, jak się stało. Że trochę przyblokował mi mniejsze zarobki. To ogółem, no miałem, ale nie wiadomo, czy to będą zaręczyny, jak to będzie. No kupiłem pierścionek, to jest ogółem schowany i po prostu czy uzyska ta kobieta, czy będzie chciała się ogółem zaręczyć się, to się okaże. Jak wypisuję takie ogółem filmiki i pokazuję, to nie moja wina. Ja tu ogółem, ja jak wychodzę, to zawsze, no, temu jak myślałem, żeby zrobić remont, żeby prysznic, ale jak przyblokowane moje są pieniądze, moje zarobki, to po prostu, wybaczcie, takiego czegoś nie będzie. I już. Jeszcze nie wiadomo, wypisywali, popisali jakieś te, to sam ten ogółem z Choroszczy Mariusz Nieboży, jak to się mówi, nie będę obrażał, bo po prostu teraz ten kanał będzie inaczej istniał. No, sam chodzi, sam całe te, ma samochód, całe wszystko, po prostu ja, o, śmiecie jakieś całe, o ja nie rozumiem. Ja, jak to ja mam brać taksówkę na przykład i śmiecie, o worek śmieci i do lasu wieźć i rozsypywać śmiecie? <laughs> To trzeba pomysł, trzeba mieć po, trochę pomysłu w głowie, żeby takim być debilem. Taki, który taki taksówkarz ciekawy ci zabierze. <laughs> Śmiechowarte. Debilizm po prostu. Specjalnie ro- robią ludzie na przekrój, żeby po prostu komuś zaszkodzić, komuś coś powiedzieć, żeby mieli, żeby ktoś powiedział źle na ten temat i po prostu, żeby ludzie mieli radość, śmiech i zabawę. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. To długi film nie będzie. To tak chyba będzie szósty film dzisiaj. Wczoraj dwa, to osiem filmów ogółem nagrałem. To, a miałem nagranych ogółem ponad pięć tysięcy. To zobaczcie, ile czasu trzeba to wszystko tworzyć, żeby taki, taką sumę zdobyć. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Zastanówcie się. Czy ktoś będzie chciał w jakiś sposób pomóc, czy zaszkodzić. I już. I dobranoc.